Audi A cztery B siedem kombi, wymiana mechanizmów tylnej wycieraczki. Tu, żeby się dostać, to trzeba było wywiercić, e, przepraszam, wy, wykręcić raz, dwa, trzy, cztery śruby, a potem wszystko schodzi na zatrzaskach. Tu jeszcze piąta i szósta i wtedy ściągamy obicie, które jest tu w środku na takich zatrzaskach. Później jest trzy śruby i wyciągnąłem to. Zatrzymywał się kiedy chciał i gdzie chciał. E, i ciekł płyn do środka tutaj, do samochodu. No i oczywiście do tego jak się zacinało, to od wycieraczki ramię e, zostało uszkodzone. Tu jest nowe. To jest nowy mechanizm. Dziura była wcześniej zaślepiona, części przyszły i można wstawiać. Trzy śruby. Czas naprawy z dwadzieścia minut, no do godziny max. Dobra, pierwsza próba. Dobra. Jeszcze? No, no, no co? I włącz w ten spryskiwacz. Pchaj go, nie?
Daj mu szansę, jeszcze niech to wejdzie.
Daj mu szansę. Dobra, wyłącz. Dobra, dawaj. Dobra, płyn nawet z zapasem daje. Dobra, okej. Jest dobrze.